Cześć, siemano, witajcie. W dzisiejszym odcinku będzie... Nie to. W dzisiejszym odcinku będzie... Fuck! Znowu zepsułem. FNAF. <laughs> Nie, nie będę to nagrywał drugi raz, pierdolę to. Tak jak jest, tak będzie. Tytuł nie będę czytał, bo wiadomo jaki jest, jest wszystko w tytule. No chyba że ktoś nie potrafi czytać. Miałem kilka dni przerwy, więc mogę nie wiedzieć, co tu się działo. Zaraz. Tu jest ten dziad gdzieś. Zaraz, on już wszedł do wentów? On już wszedł do wentów? Nie, jeszcze nie wszedł do wentów. Tutaj jest ten dziad. No i teraz wchodzi. O, o! Idzie. Ten już jest w wentach. Już jest w wentach. Którędy idzie? Tędy idzie. Serio słabo tu widać cokolwiek. Ten idzie tędy. Teraz tutaj idzie, okej. Okej, dobra. Monday, Monday, Monday.
Buster's big show is today, Monday. Don't be late.
Dobra, zdążyłem wszystko zrobić. Nie wysrał mi na mordę. On już polas. On już jest tutaj. Dobra, wyłącz, wyłącz. Trochę się stresuję, bo poprzednio on mi wysrał, bo nie zdążyłem zamknąć. To się źle skończyło. <laughs> On jeszcze tędy idzie. Tuesday.
The show is today, children.
Prawie się pomyliłem.
Tuesday. Don't be late.
Dobra, poszedł. Prawda? Tak. Jeszcze nie.
Uhuhuhu. To było bliskie w chuj. Monday.
Buster's big show is today, Monday. Don't be late.
A to jest do dupy, że muszę naprawiać drzwi, jak się energia skończy. Ona się sama nie, no, nie regeneruje. I mogę mieć wielkie o kurwa. Poprzednio chyba tak było. Nie, poprzednio chyba po prostu nie zwracałem na niego uwagi przez dłuższą chwilę i... Oła! Dobra, Boże, się wystraszyłem tego. Znowu to samo! Radar się zepsuł i nie wiedziałem, gdzie będzie. I can't say. No to takie tam. A, w zasadzie mogę zrobić tak. Hehe! Znikłem. A tu kursor mam włączony, o shit. Nie, co ja zrobiłem? Zapomniałem, że potem w 2 się resetuje gra. Czy ja znowu nie będę miał tej? Co jest po każdej nocy? Znowu nie będę miał. Tak, znowu nie będę miał, znowu ją pominąłem. Okej, dobra, teraz będzie coś nowego. A ogólnie zawsze nie było widać, ale tu jest takie gówno i...
Hello?
Tutaj się wyciszę.
Oh, hey, third night, huh?
<laughs> Trochę dziwnie wyglądało.
Great. Now, listen, you're basically halfway through your work if you think about it.
Jak wyciszałem, nie wiadomo gdzie nawet.
You'd think at least something would pick up by now, making this more intense than it already is. Okay, point being, remember the air ducts tab on your camera panel?
Tak.
Well, those have been acting up recently. From what I've monitored from the week before you, our last guard has been fixing the lights when they had errors. She began to have some problems with the lights dimming after a being struck in her office, whatever that means.
Strange. We don't know what the cause of this is. Maybe something with the history of this location? Not sure, though just make sure to keep your eyes peeled. If anything unknown appears, flip cameras, tabs, I don't know. My best guess is to not come in contact with whatever this being is. That should be all. Wait, wait, okay, I almost forgot. Go to camera 4. This room is offline for reasons. Okay, good night, stay safe.
Tutaj mam jakieś... Nie wiem, do czego to służy, nie wiem. Mam nadzieję, że to coś się nie ruszy nagle mi. Albo jeden z tych kolegów, on już idzie. Ten tu, ten już... What the fuck?! Co to kurwa było? Ej, ja nic nie widzę! Kurwa! Ej, to przejdzie? A repair light. Nic nie widzę! Wszystko się zepsuło w pizdu! Shit! Co to było? Kurwa. Shit! Dobra, wiem, o co chodzi. Fuck, jakieś gówno mi się przed mordą pojawiło. Murzyn. <laughs> O nie, powiedziałem to. Friday.
The big day, Friday, is today. Attend to Buster's show.
Fuck, nie, to jest drzwi. Szybko zmienię lokalizację. Ej, faktycznie.
Prawie zapomniałem o tym czymś. Taktycznie to zrobiłem. Może być też tu. On raczej tędy szedł. A może i tędy. Wal się.
Buster's show is starting today, Thursday. Don't be late.
Zmienia lokalizację co chwilę dziad. Okej, po prostu to jest jakby taka nakręcanie marionetki, tylko że potrójnie. Czaję. Nie, dobra, zostawię, niech to się rozładuje, bo... Dobra. Ej, teraz jakoś łatwiej poszło. <laughs> Oprócz tego, że się zesrałem raz. A. Fioletowe gówno przyszło. Dobra.
Nie mogę nic zrobić. Mam wrażenie, że albo czegoś nie wiem, albo to jest popsute. Chyba jest popsute i tak tego nie zrobię. Bo... O, tu dać kursor, nie mogę nic z tym zrobić. Prędzej coś mi wysra, niż ja to zrobię. Tu nie ma nic, tu nie ma nic, tu nie ma nic, tu nie ma nic. Więc po prostu tak zrobię. Nie jest chyba mi dane zrobić to... Grę jakby to jest coś dodatkowego. No nie wiem, po prostu nie działa. <laughs> Niestety. A ja zrobię teraz tak i... Na dzisiaj to tyle. Dwie noce, chyba dwie noce, tak, dwie noce przeszłem, to mi wystarczy. Dwie następne noce będą w następnym odcinku. A więc widzimy się w następnym odcinku. Elo. Nie, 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 bo znowu kamerę poprzestawiam. Po prostu czarny ekran. Elo.